Cześć, to zadanie to takie małe krzaki. Takiego dużego zestawu jeszcze nie widzieliście. Tutaj mam taki jak zawsze, pamiętacie? Ten malutki zestawik, który dostałam jako drugi. To był mój pierwszy zestaw, czyli taki najmniejszy. To jest mój pierwszy zestaw, czyli najmniejszy. I wy widzicie go jako taki średni, ale on naprawdę jest najmniejszy, bo ten ma 11 gumek, ten największy ma 25, a ten taki malutki ma aż 24 gumki, a ten duży ma 25 gumek, o jeden więcej niż ten. I ten właśnie ma 11, to jest mój pierwszy, to jest mój drugi, a to jest mój trzeci. Go dzisiaj dostałam od mojej babci i od mojej cioci. No bo oni mieszkają razem, moja babcia z moją ciocią. I dzisiaj pokażę wam, jak z wszystkich tych zestawów robię zabawki. Ja robię zabawki i bransoletki. Zabawki takie pierdołki malutkie. Więc na początku pokażę wam od najmniejszego zestawu do tego właśnie największego. Więc go odkładamy. Nawet w tym zestawie były odczepione takie. Nie wiem, po co to jest, ale ja tutaj sobie dałam to, że <coughs> kupiłam sobie na bransoletkę dla Kacpra, czyli dla mojego taty, taką chciał. I sobie to zostawiłam. Można sobie tak zostawić, żeby właśnie dokończyć na przykład jutro, potem na przykład za kilka godzin, za kilka dni, nawet za miesiąc. Więc fajne są takie to i można dawać właśnie tak i właśnie też tutaj można robić jakieś takie bransoletki, pierścionki, ja nawet nie wiem, po co to jest. Więc przeczytajcie instrukcję. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale jak kupujecie ten zestaw, to wiecie, że on jest taki. Ale ciężki. Masz trzy pięterka. Trzy. I masz tam szary, czarny, czarno-biały. Jest naprawdę jest taki duży zestaw. To każdy by chciał. Jeżeli oczywiście lubię takie gumki z bransoletek, to bym bardzo chciał taki zestaw, jeżeli ktoś lubi takie bransoletki. Robić to. Dawajcie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli lubicie takie zestawy, ale jeżeli nie lubicie, to napiszcie do mnie w komentarzach jeżeli nie lubicie takich gumek, na przykład jesteście chłopcami, to napiszcie do mnie w komentarzach serduszko, to ja wtedy będę albo też napisać na przykład, że nie lubicie takich gumek, to ja nagram na przykład z rzeczami Kacpra, to sobie zobaczycie, co to Kacper ma, to taki film mogę też nagrać dla was.
No i wpiszcie w komentarzach, jaki film mam nagrać następny. To teraz pokazuję te, tutaj nawet są z tyłu takie pokazane. Są takie pokazane i tutaj są takie, taki ogromny zestaw, a tutaj jest taki ogromny zestaw, a tutaj jest taki ogromny zestaw. Więc naprawdę. Nawet ma taką szarą, jakby, robią jakby białą, szarą. Tak nosić taki pełny zestaw. Naprawdę, no. Kto by chciał takie gumki? Wpisz w <coughs> komentarzach. Jestem troszkę chora, tak i mam katar. <coughs> Więc odkładamy ten największy zestaw, bierzemy ten najmniejszy i zaczynamy. Dobra. Więc muszę go tylko poprawić sobie poduszkę. Dobra. Mam takie spodnie, tak widzieliście. Dobra, więc pokazuję. To tutaj sobie na początku to otworzymy. O, wyszło. Ła. Ma takie gumki. No, muszę uważać, żebym nie wysypała, żeby wam pokazać. Zaczynamy. Na początku weźmiemy sobie może te taki. Ale jaką zabawkę chcecie zrobić? Jaką? Jaką? Powiedzcie mi, jaką chcecie zabawkę. Dobra, patrzcie, na przykład takie zabawki można robić. O, wow. Co się z tym stało? Instrukcja do największego zestawu. I patrzcie, na przykład jakieś takie pierdołki można robić. Takie na przykład takie. Które można robić takie, wiecie, takie żółto, takie węże można też robić, takie zawiązywane, taką zabawkę. O, ale ona się rozwaliła. Tylko nie wiecie. Tak? Nie będziemy na to patrzeć. Już pocierałam katar. Więc zaczynamy. Tą gumkę przeklatamy w tą stronę i tak. Teraz bierzemy tą gumkę, nakładamy ją Na górę. Wkładamy ją w tą stronę i w tą stronę. Prawda? No i jeszcze ostatni kolor, czyli ten. <coughs> Ale jeszcze przedostatni oczywiście musimy wziąć, czyli taki. Więc wygląda on tak. Taki. I na końcu zawiązujemy. Więc i wygląda tak. Taka zabawka. Ona jest taka, wszystkie takie dwukolorowa. I taką zabawkę. Taką zabawkę mogę zrobić. I to jest zabawka z najmniejszego zestawu. Taka zabawka z najmniejszego zestawu. <coughs> To jest z najmniejszego zestawu. A teraz pokażę Wam, jak tak jest <coughs> troszkę z większego. Teraz mam troszkę większy zestaw, bo ten ma aż 24, tamten miał 11, a ten ma 25. W telewizji nie widzicie, a to jest ten największy zestaw. <laughs> Więc robimy. Wezmę taki sobie pomarańczowy. Wkładamy go na kciuk. Potem na drugi kciuk. Potem. Żartowałem. Wkładamy ją na dwa palce. Na trzy. Tak. I bierzemy kolejną pomarańczową, tylko tym razem inną. Tak. Taką. I wkładamy ją też na trzy palce. Potem przekładamy z trzech tutaj. Ale właśnie ta dolna miała być na krzyż. O tak. Ale to miało być też ten palec. Ale jednak to nie może być na ten palec, więc musi być tak. Tak wyszło. I skoro to jest tak, to Jak to przełożyć? Tak. Przez trzy palce, przez cztery palce, przez cztery palce. Może lepiej przez trzy. Jedzie to tak. I przekładamy z tego tak. Nie wiem, czy to wyjdzie, ale jak nie wyjdzie, to nie. Wow. Tak też się da robić bransoletki. Nie wiedziałam. Potem to przekładasz, zawiązujesz i z tej gumki nic nie wyszło, ale z tej wyszedł taki przeklapany, taki jakby taka normalna gumka, ale taka jakby wykrzywiona. To jest najmniejszego zestawu. To jest takiego średniego. I teraz pokażę Wam, co potrafię zrobić ten <coughs> największy zestaw. No i teraz oto poszła pora na największy zestaw. Ale on się rozwalił. Trzeba, te pięterka się rozwaliły. Dobra, zaczynamy. Otwieramy pięterko numer 1. Tak się boję to otworzyć. Myślę, że to się... Jak się te gumki całe wysypią, to ja naprawdę, ja już nie wiem, co ja zrobię w tym filmiku. Ech, otwieramy. Ała! To chyba będę musiała poprosić mamę o pomoc mamy, ale jednak się udało. Wow, są dwa połączone. Pierwsze takie szare. Mam eski do zawiązywania, takie eski. Tutaj. Teraz. Dobra, to na razie my może weźmiemy tylko to pięterko, a tego nie będzie. A te pięterka już nie będziemy brać. Będziemy brać tylko to pięterko. Więc bierzemy sobie szary. Nadamy na trzy palce. Znaczy na dwa oczywiście. I trzeci tutaj raz, dwa, raz, dwa. Nie wyszło. No bo to musi być na krzyż. Ciuścia. 1, 2, 3. 1. 1, 2, 3. O, i teraz biały. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Też taki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Wchodzi. Wow. Ale wielka. I to zawiązujemy. I wyszło coś takiego. To nie tego. A tak wyglądają wszystkie zabawki razem na rące. I takie zabawki są właśnie fajne. Nie są za bardzo fajne, ale... No i dajcie znać, co sądzicie o takim zestawie. I dajcie łapki w górę dla tego zestawu i dla sprzedawczyni tego zestawu. Oczywiście żartuję, dajcie łapkę w górę dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie. I dla koteczka. <laughs> Czyli dla koteczka naszego kanału. Kanału jest koteczka. Widzicie, to jest koteczek naszego kanału. Bo teraz od jutra na wszystkich filmikach będzie pojawiał się ten koteczek. Więc dajcie łapkę w górę dla tego koteczka. Miau, miau, miau. Łapkę w górę dla tego koteczka i dla zestawiku dla mnie. Dla mnie. Dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie. Więc ja już nie przedłużam i zaczyna. I już jutro o godzinie 15 pojawi się film z koteczkiem. Jak ja z Kasprem i z koteczkiem pokazujemy Segnij palec na TikToku. Więc, albo na shortsu, nie wiem. Więc fajnie to jest, więc zaczynamy już od jutra. Prowadzi koteczek i zaczynamy już kończyć. Pa!